Tak, słucham.
Halo, dzień dobry, witam, kurier. Na górze róże, na dole dwa krzaczki. Mam dla pani dziś dwie paczki.
No to super, cieszę się bardzo.
Nie, żarty, mam jedną paczuszkę, ale nie mogłem wymyślić rymowanki do jednej paczki.
Nie, rymu, nie?
No nie mogłem znaleźć. Będę u pani gdzieś za...
Może jakąś hip-hopową płytę nagrasz?
Może, może, kto wie? Kto wie, co przyniesie jutro.
Kto wie?
Tak więc wracając, będę dzisiaj za dwie godzinki albo za trzy. Coś takiego, okej?
Okej, dobra, jasne.
Może być? Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Do zobaczenia, miłego dnia. Witam. Spotkania ze mną są mega przyjemne, ale z drugiej strony są drogie. Kurier, witam.
Dzień dobry. Gdzie pan jest?
Ja jestem jeszcze na magazynie, proszę pani. Będę u pani za dwie godzinki, dobrze?
Halo?
Halo, dzień dobry, witam. Może nie jestem z radia R M F F M, ale jestem kurierem, tak więc będzie pani zadowolona. Mam dwie paczki.
<laughs> Jest pan już przy bramce?
No nie, będę dopiero pewnie za dwie godzinki, ale dzwonię już tak z samego rana, żeby poprawić humorek.
A no to spoko, bo akurat wróciłam do domu, więc będę.
Dobrze, tak więc co mogę pani powiedzieć?
Także spokojnie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
A ja mam jeszcze jedno pytanko, jeżeli mogę.
Dziękuję bardzo. Proszę?
A ja mam jeszcze jedno pytanko, jeżeli mogę.
Tak?
Bo nie mam dziewczyny, a niedługo są walentynki. Co mam teraz zrobić?
No, to musi się pan gdzieś wybrać i poszukać dziewczyny.
No w sumie jestem kurierem, to, to mam wiele opcji. <laughs>
No, no to co za problem? No tylko szukać.
A w sumie... Okej, dobrze, tak więc do zobaczenia. Mogę dzisiaj wpaść do pani na obiad?
<laughs> Na obiad może pan wpaść.
To wpadnę, bo dziś taki jestem głodny, a nie było nawet zjeść śniadania. To ja bym mógł, to bym wpadł sobie na obiadek, dobra?
<laughs> Dobrze.
Nie no, oczywiście to jest, proszę pani, taki żarcik. I dziękuję bardzo, że się pani uśmiechnęła, bo o to mi chodzi właśnie.
No, dzięki.
W ogóle to nie przyjadę dziś do pani.
A co się stało?
Bo nie mam humoru dziś w ogóle i jadę do chałupy resztę.
A przecież słońce świeci.
No ja wiem, że słońce świeci, ale nie wiem, wkurzyłem się dziś i, i jutro pani przywiozę paczkę, dobra?
A poważnie pan mówi, czy nie?
No, no poważnie, kurde, nie, nie mam siły, jadę w chałupę resztę i tego, no.
Dobra.
Nie no, oczywiście żarcik, będę niedługo.
Czy Jezus Maria.
<laughs> Chciałaby pani ze mną pójść dzisiaj na spacer?
<laughs> Dziękuję, ale nie mam czasu.
Aha, ale i tak pani będzie musiała wyjść na spacer i odebrać paczuszkę.
Dobrze. A gdzie pan, to, to gdzie pan by stanie gdzieś tam?
Dzięki.
Nie na długiej, tylko mam gdzieś podejść?
Nie, no oczywiście to jest taki żarcik, proszę pani, na poprawę humoru.
A nie ma problemu.